Tu jest kiełbasa, za chwilę czarusia dam. I tak to wygląda. Fajna pogoda. Piękne miejsce. To auto stoi. A tu jest kwiaciarnia. O, o, kurwa, o, kurwa. O. O, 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 kurwa. To są mujowe drzwi. No tak to wygląda i bardzo fajnie. To jest tak salon, łóżko. O, full wypas. To jest taki coś. I co, kurwa, żyć nie umierać. Powiem tak, nie? Tu lodówka. No i to tak wygląda. Proszę bardzo. Teraz już trzeba zamykać. Bardzo ciężko. To trzeba go. O, o, zamknięte. Aha, i teraz tu idziemy z tej strony. No i oni tak żyją tutaj na Maklowicach. Drzwi otwarte do każdego. I teraz wam pokażę coś, coś, co w Niemczech nie znajdziesz. Proszę, bramkę otwieram. Kurwa mać. Kiedy idziesz, łobuzie?
Tam
Kurwa. Dobra, co?
Tam na kurtce zamknięte.
A kiedy chcę iść, chcę iść?
No tam to, to, to izby.
Wyjebać?
To izby, to mieszkania.
A po co? Aha.
A tam ma zamknięte, kłódka jest i nie wyjść.
To jest zamknięte.
To tu tu
Czekaj, po, po co? Kaj ty się Tu jest e, kuchnia i tam idzie Andrzej i tu już jest mieszkanie An Andrzeja i patrzcie ludzie. No kurwa i to, o. Tu jest mieszkanie, on tu zamyka. Nie, tu zamyka. Kurwa, klamka się rozwaliła. O, tu zamyka sobie. No i tu jest jego mieszkanie, o proszę. A to będzie zamurowane. I tu jest mieszkanie, tu jest o, Darka, łazienka. I tu będzie pokój. I to będzie jeszcze nie gotowe, bo to trzeba gips i ściany i wszystko deka robić. No i tak to wygląda. I teraz dam Czarusia tego kiełbasy. Zobaczymy, czy on zje. Ta kiełbasa.